Tłumy ludzi przed kopalnią. Widoczny znak niewidocznego z powierzchni dramatu. dwudziestego trzeciego lipca tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego dziewiątego roku w chodniku wentylacyjnym dąbrowskiej kopalni Generał Zawadzki pojawiła się woda. Następnego dnia, po tym jak zapadło się dno zbiornika, w ciągu dwóch godzin do chodników kopalni spłynęło dziewięćdziesiąt tysięcy metrów sześciennych wody. Grupa siedemdziesięciu dziewięciu górników została odcięta od świata. Uwięzieni pod ziemią górnicy pozbawieni byli łączności, elektryczności, czystej wody i jedzenia. Odczuwając niedobór tlenu, rozpoczęli poszukiwania źródła świeżego powietrza, które znaleźli przy rurociągu przeciwpożarowym. W samym centrum Dąbrowy Górniczej, tuż obok Pałacu Kultury Zagłębia, zbudowano szyby wiertnicze, które miały wydrążyć drogę do zasypanych. Na dole kopalni ratownicy górniczy przeszukiwali wyrobiska, a w jednej z pochylni odnaleziono ciało Mariana Dereja, jedynej śmiertelnej ofiary katastrofy. Po dwudziestu dziewięciu godzinach akcji udało się nawiązać kontakt z uwięzionymi. Nie udało się jednak przekazać im telefonu i jedzenia. Jednak po przebiciu się przez dwieście metrów zasypanego chodnika, po siedemdziesięciu siedmiu godzinach akcji, wyprowadzono na powierzchnię odciętych górników. Był dwudziestego siódmego lipca tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego dziewiątego roku. Tamte wydarzenia obserwował pracownik Centralnej Agencji Fotograficznej Stanisław Jakubowski. Jego zdjęcia z fotoreportażu Wyrwani śmierci, za który w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym dziewiątym roku otrzymał pierwszą nagrodę w konkursie World Press Photo. Od dwudziestego czwartego lipca do drugiego sierpnia do obejrzenia na Placu Wolności przed P K Z M.